Ogólnie ciekawy obiekt. Bardzo ciekawy. Yy, nie wiem, co to jest w ogóle. Jak ktoś z was wie, co to jest, to może mi w komentarzu napisać z góry dzięki. Obiekt widać, że opuszczony. Ale bardzo ciekawe, co to jest w ogóle. Ej, idziecie czy nie?
Idziemy!
To chodźcie.
No ale co to jest, cały czas nie wiem.
No ja nie wiem też. Yy, zapytałem widzów w komentarzach, może napiszą.
Co?
Ja nie wiem, co to jest.
Chodź tu dalej, chodź, Kasia, chodź za rączkę.
Ja idę dalej, bo to się ciągnie jeszcze. No. Jak ktoś z was wie, co to jest, to proszę, napiszcie mi w komentarzu, bo ja serio, no nie wiem, ciekawi mnie, bo tu w środku lasu masz, kurde, łuk bermudzki normalnie, kurde, tej. <laughs> No nie, ja serio, ja nie, nie wiem, co to jest w ogóle. Tu już jakieś takie coś. Normalnie tu idę tako. Się zastanawiam, co to jest. Jak, jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzach. Nie wiem, mi tata <laughs> obstawia, że to jest więzienie i że tu spacerniak był kiedyś, ale według mnie to mało prawdopodobne jest. Cześć, bo to są jakieś... Co?
Stary Tor saneczkowy.
Co?
Stary tor saneczkowy.
Tor saneczkowy?
Tak podejrzewam.
A czemu?
Bo idzie lewo, prawo, lewo, tam jest długa prosta, na której kończy. A tu są zabezpieczenia, że jak ktoś za szybko jedzie, to żeby nie wyleciał górą.
Tak myślisz?
Tak. Albo saneczkowy, albo do tego drugiego sportu. W każdym razie tutaj kiedyś chyba zjeżdżali, po prostu jak był lód i śnieg.
Ha.
Ewidentnie widać, że masz na łukach, zobacz. Na łukach masz zabezpieczone, żeby saneczkarz nie wyleciał.
No, rzeczywiście. Czekajcie, ja, ja przejdę tu, zobaczę na te schodki jeszcze, co tam jest na górze. I przejdę się dalej tym torem.
Jezu, on jeszcze dalej idzie.
No tak, tylko ja idę tu zobaczyć, czy czegoś nie ma na górze.
Uważaj na te dziury, bo to są jakieś dziury, można spadać.
Wiem, ja widziałem, jak szedłem, widziałem, no.
No.
No tu są jakieś schody. Zobaczymy sobie. A nie, tu nic nie ma na górze. Tam jest pusto. Powracamy, idziemy dalej, się przejdziemy dalej tym torem. No czyli dobra, czyli wiemy, co to jest. No to już nie musicie pisać w komentarzach. Ale jeżeli ktoś napisał, to z góry dzięki. No co tata twierdzi, że to jest tor saneczkowy? W sumie rzeczywiście, jak mi podrzucił tą propozycję, w sumie rzeczywiście to tak, tak trochę wygląda, no. Masz długie, się ciągnie. Ej, no w sumie to tak może być, bo to jest, wiesz, Karpacz, góry. To w sumie tak może być. Ale czemu ten tor jest opuszczony w ogóle? Nie wiem, nie słyszą mnie. Ale no rzeczywiście on idzie tu pod górkę i leci tam już z górki. Czy może tak być, że my idziemy teraz pod prąd jakby? I tam ktoś z góry zjeżdżał sobie. Oczywiście tak może być. O, ciekawy urbeksik. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to na kanale, co prawda jeszcze nie pełny, bo tylko shortsy, ale jest y, film z urbexu opuszczonego hotelu. Więc jak ktoś nie widział, to polecam sobie wpaść, zobaczyć. Może będzie też pełny, może nie, może będą tylko shortsy, ale chyba dwa są. Może będzie też więcej. Mam coś jeszcze tam filmu, to wrzucę. Sorry, że tak dyszę, ale to i my już idziemy tak... Ja tego nie nagrywam pełnego w ogóle. My tak z godziny, godzinę, kilometr idziemy pod górkę już. To się zdziwicie. Jeszcze tu co chwilę są jakieś dziury albo coś, więc no. Tak bywa. Tu pa, w ogóle jakaś lampa rozwalona. No. Ciekawy obiekt. Tu drzewa wywalone. Co? Co to jest? No to nad nami. No, no nad nami tam.
No to znowu, to
Co jest?
droga normalnie.
Most jakiś. Ale jakiś budynek, ale on działa, bo tam jakiś... Coś słychać. A ciekawe, jak to jest długie.
No kurde. Dobra, idziemy. I widzowie? O, tu hydrant opuszczony i most. Jak znajdziemy coś jeszcze ciekawego na tym torze, to wam nagramy. Chwila przerwy. Dobra, widzowie, już się robi ciemno, więc idziemy tylko tam chatkę zobaczyć, bo my już wróciliśmy tu, gdzie zaczynaliśmy jest. No bo ciemno się już robi i w ogóle znaleźliśmy informację, to jest tor saneczkowo-bobslejowy, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym i ma odległość tysiąc pięćset sześćdziesiąt, tysiąc pięćset sześćdziesiąt metrów długości, czyli jakieś prawie dwa kilometry. No i to jest tor saneczkowo-bobslejowy. Idziemy jeszcze tą chatkę zobaczyć i będzie koniec filmu. Więc no. No ale jest szybciutki urbecik, bo się ciemno już robi, to ten, trzeba wracać już. No. Otwarte czy nie otwarte? Czekaj, co tutaj? Ha, tu już się w ogóle skończył ten tor.
No, bo to był hołczek górę i
Ej, otwarte, nie otwarte? Co? Zamknięte. Dobra, widzowie, jeżeli chcecie... O, obiekt monitorowany, super. Jeżeli, <laughs> jeżeli chcecie więcej filmów z urbexów i takich tam filmów, to zostawcie suba i lajka. Z góry wam dzięki. Nara!